Wieczór.
Dzień dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie.
Jest, udało się. Cześć. Słuchaj, gasi pożary. Kto gasi pożary? Gasi pożary.
Strażak.
Tak, dokładnie.
Dobrze.
Czym możesz ciąć? Ciąć na przykład kartkę. Czym? Tniesz kartkę. Tniesz kartkę. Czym tniesz kartkę? Dobra.
Nożyczkami.
Pięknie, idealnie. Jest taki,
Nożyczki, dobrze.
Tak.
był taka bajka Król jakichś zwierząt. Taki król i tam były różne piosenki.
Lew.
Dokładnie.
Lew.
Bardzo dobrze.
Zawód taki, który jest w szkole, który uczy dzieci, na przykład młodzieży w ogóle. Kto uczy w szkole? Uczy w szkole, taki zawód. Tak, masz na czacie. Napisali ci. Przeczytaj to. Przeczytaj to, Patrycja, szybko, a ja lecę już dalej. Dobra, jest takie zwierzę, takie duże, idzie taką trąbę ma. I mieszka w Afryce. Taką trąbę ma.
Patrycja, musisz zgadywać.
Nauczyciel.
Zgadaj, Patrycja.
Tak, nauczyciel powiedziałaś, dobrze, to było poprzednie.
Jak? Nauczyciel, okej. Teraz tak, teraz... O, widzisz, tam masz, od Roxany masz. Tu, patrz na czat.
Słoń.
Tak, dokładnie.
Dobrze.
Potem była taka bajka i tam był tata tego, mama tego, była tam buka i była taka piosenka taka z tych i one były takie, była tam mała Mi w tej bajce. Mała Mi była w tej bajce, taka bardzo fajna bajka stara. Ach.
No.
Mówi się tak bardzo często o bossie mafii, że jest taki wodny, bardzo potężny i gdzie jest Nemo, też jest tym zwierzęciem.
Kto teraz?
Gruba ryba.
Potężny, pływa w wodzie. Tak jest.
Gruba ryba.
Grasz w pokera i często chowasz... Tak, tak, tak.
Karty.
Gramy w pokera bardzo często i gdzieś się... Tak, ale coś gdzieś chowamy. I wyciągamy.
Asa, wyciągać asa z rękawa.
Wyciąga się. Tak jest.
Tak, dobrze.
Masz problem, przed sobą stoi ściana, ściana inaczej. Tu, gdzie jest mózg też i nie da się.
Głową muru nie przebijesz.
Ściana, nie da się.
Dokładnie. Dalej.
Tak jest. Okej. Nóż, drewno, głowa, ciach.
O mój Boże.
Narzędzie, jak to się nazywa? Do torturowania.
Gilotyna.
Tak.
Tak, tak, tak. Tak jest. Konkurencja lekkoatletyczna, długie, cienkie i daleko trzeba tym head, head.
Skok o tyczce. Czy rzut tyczką.
Ja czytam.
Nie, nie, nie.
Rzut oszczepem.
Nie, nie, nie tyczką, czymś innym. Tak, tak jest.
Zwierzę, które kurczę oddał jemu pan. Zwierzę,
Pies.
Dobrze.
Okej, jest, jedziemy.
zwierzę, które...
Już pies, jest, jest dalej. Tu kolejne hasło.
Patrycja, bierz trzecie hasło.
Biorę trzecie. O kocie.
Dobra.
Na przykład Karabasz oddał mu buty.
Kot. Jezus Maria, komu Karbarz oddał buty. O, ja pierniczę. Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, komu Karbarz.
Kot w butach.
Kot w butach, dobra. Jedź dalej.
Nie będzie.
<laughs> Nie no, jedź
Nosi listy.
Trójeczkę bierz.
dalej.
Nosi listy.
No. Listonosz. Okej, już mamy dwa.
Leczy ludzi.
Lekarz. Trzy.
Uczy w szkole.
Nauczyciel.
Taka gra z taką piłką, taką owalną i się rzuca, oni w takich kaskach są tacy, wiesz, to jest amerykańska gra.
Rugby, futbol amerykański.
Taka, no, no dobrze, dobrze. Zakłada się to tutaj zimą.
Rękawiczki.
Dobrze. Jest taka lektura szkolna o zwierzęciu, który przemieszczał się pewnym...
Łysek z pokładu
Nie, <laughs> przemieszczał się jakimś środkiem transportu.
O psie, co jeździł koleją.
Tak jest. Tam jest Ferdek, Cycu, Mariolka.
Kiepscy.
<laughs> Ale całość jak się nazywa?
Świat według kiepskich.
Dobrze. Była taka książka z imieniem i dodatkowo było na końcu i Ham. Ktoś tam i Ham.
Icha? Nie wiem, dalej.
Dobra.
Icha?
Jest takie powiedzenie, że jest takie zwierzę, co coś znosi. Jak się nazywa to zwierzę?
Kura?
Tak. I co ona znosi?
Złote jajo. Jajka.
No nie, no zwykłe. <laughs> Ale jakie to jajo jest?
Strusie. <laughs>
Nie, nie, nie. No, nie mogę, nie mogę, dobra.
Kurze jajo. Kurze jajo.
Nie, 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 dobra. Stanowi to mama, tata, dzieci i ogólnie jak no to.
Rodzina.
Dobrze. Ale to jest taki rodzaj rodziny, gdzie na przykład mieszkają jeszcze z dziadkami, pradziadkami, tak?
Może być. Może być, jest 5 punktów.
Dobra.
R.
Ja wybrałam Rumunię.
Mi też.
Pięknie. Ja wybrałam
Okej. Jagoda?
Rosja.
Bardzo dobrze.
Okej, jeden punkt dla was. Okej, dalej, drugie.
Miasto, ja dałam Rostock.
Miasto.
To jest w Niemczech takie miasto.
Jagoda?
Racibórz.
O matko, dobra. Teraz trzecie.
Dobrze.
Celebryta, celebrytka. Lub prze...
Zespół R.E.M. Przez R się pisze, R-E-M.
O, widzisz, Okej.
Ja dałam celebrytę Ralph Kamiński.
Jagoda?
Może tak być?
Super. Tak.
Zwierzę?
Dobra. Ja dałam Rottweilera.
Okej.
Ja dałam raka. Rak.
Super. No i przedmiot.
Rurka. C.
Ja mam Cypr, no. Patrycja, jakie masz państwo na C?
Patrycja, Na C.
Ja mam miasto Ciechocinek.
Ale państwo najpierw.
Państwo na C.
Masz na C czy nie masz? Czechy.
Czechy, super.
Dobra, mamy jeden punkt.
Ja mam miasto Czorsztyn.
To dwa są.
Dwa. Okej, jakie masz zwierzę?
Ćma.
Ja mam czaplę. Uwaga, przedmiot.
Chemia.
Chemia, okej. Ja mam czepek. I uwaga, celebryta, celebrytka.
Czesław.
Może, no.
Dobra, Ja mam Kleo.
No i macie 5 punktów, elegancko.
Jest 5 punktów. La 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 la. Nie, inne. Inne, dobra. I tam się piszą na czacie. Patrz na czacie, przeczytaj z czatu, szybko przeczytaj, bo tam piszą. Piszą ci tam szybko na czacie.
Ale tytuł!
Super, super. tak.
Nie da się, dobra.
La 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 la. Dobra, jadę dalej. La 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 la. Czytaj na czacie, czytaj czat, czytaj czat, czytaj czat, Patrycja, czytaj głośno czat.
Chłopaki nie płaczą.
Chłopaki nie płaczą, Dobrze.
Pięknie. A teraz la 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 la. Patrz tam na czat, patrz na czat teraz, czytaj na czat.
Widzę, widzę.
No. La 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 tak. La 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 la. Patrycja, lubisz tą piosenkę? La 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 la.
Mój Sokole.
No. Nie. To było Zarąbista Blondi. Ile mamy przebojów? 3?
3. Na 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 na.
W lesie.
Tak jest.
Tak.
Na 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 na. Mhm. Na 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 na. Na na na.
Ciągle pada.
Mhm. Na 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 na. Na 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 na.
O, barka. Barka.
Nie, na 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 na. Dobra, idę dalej. Na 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 na.
Na, są myśli, są serca, jeden. Dajcie czat, dajcie czat. Są myśli na
Koniec czasu.
Dobra. <laughs> Na na na
Przeczytaj czat, przeczytaj czat, przeczytaj czat, przeczytaj czat.
Prawie do nieba wzięłaś Nie.
Dobrze.
Tak, cztery hasła macie.
No. Na, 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 na.
No to są te życie, to są chwile. Życie to są tylko chwile. No.
Tak, dobrze.
Dalej. No, nuć, nuć. Tu, tu, tu. Brunetki, brunetki, oh no.
Dobrze.
Tak? Kobiety są gorące?
Tak.
Mhm.
Są.
Okej.
<laughs> Macie.
Okej.
Ha, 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 ha.
Życie, kocham cię nad życie.
Tak. Ha, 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 ha.
Zostawcie Titanica.
Tak jest.
Lepiej ode mnie.
Na, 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 na.
Boże.
Na, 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 na.
O Jezus. Z ramion swych prost do nieba. Jak to się nazywa? Wszystko, czego dziś chcę.
Tak jest.
Tak.
Na, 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 tak jest.
Jaga.
O, <laughs> a, ha, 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 ha.
Śpi, kochanie, śpi.
Tak. <laughs> Na, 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 tak jest.
Tirnisko.
Na, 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 na.
I stop! Czyli jest 25 do 29. No.
Wymień mi trzech producentów telefonów.
Huawei, iPhone i Samsung.
Bardzo dobrze.
Trzy gale, na których biją się polscy celebryci.
Fame MMA, Pink MMA i jakieś tam nowe będzie MMA. Barb MMA będzie zaraz. Masz 5 sekund, żeby wymienić mi trzy owoce.
Gruszka, jabłko, banan.
Pięknie!
Eleganto.
Trzech TikTokerów o niestandardowych kolorach włosów.
O Boże, mama na obrotach niech będzie.
Lub
Barbara, Basia Doda, to na górze i ty.
Wymień mi trzy dania kuchni polskiej.
bigos, gulasz śląski i kluski śląskie. Wymień mi trzy zespoły lub wokalistki, które kiedyś były na szczycie, a teraz dzisiaj o nich prawie nie słyszymy.
Wymień mi trzy zwierzęta domowe.
Kot, pies, papuga.
Eleganto.
Jest.
Macie to.
Wymień mi trzech liderów lub liderki polskich zespołów.
Doda, Phil, Igo.
Igor Herbut. No okej. 29 do 30.
Dobranoc,
Trzymajcie się,
Buziaki.
trzymajcie się, pozdrawiam, hej.
dziękujemy bardzo. Dobranoc.